Teraz.
Już się kręci?
Kręci się.
Piotrze, a co robisz teraz?
Kręcę, co prawda nie bata, ale drewno. Jaki kraj, taka jemioła? Chciałoby się powiedzieć. Ludziom wszem, a u żłóbka małka śpiewa.
Ludziom wszem. Ojej, ja... Ma... <laughs> Ja się w ogóle nie mogę, nie mogę wejść w tonację.
Bo ja zmieniam, ja moduluję, ja jeszcze mutacji nie przeszedłem. <laughs> Nięta na dzieciątka snem, na dzieciątka.
Uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem.
Taram. Teraz robimy taki myk.
Cicha noc.
Stille Nacht, heilige Nacht, alles Schloss. A. Duszkowie odbytu,
Cóż tam, Piotrze, ukręciłeś?
wielce zadziwieni, za anielskim głosem pień. Dzień się księżycu, dzień się
Pokażesz, co żeś ukręcił? To korona jest.
To nie te święta.